Piotr Kasjas przedstawia Kazimierz Ratoń. Upadek. Część pierwsza. W czasie mego życia i czasie mej śmierci. Słońce, słońce, ubóstwiam cię bardziej niż ciemność, choć znam twe iluzje i twą nędzę. O pustynie, na które uciekałem, by zginąć lub skonać i nie umrzeć przy tym. Oto ucieczka w wolność straszliwą i złowieszczą. Potem nieubłagane powroty, ciężar czasu i nowych podróży. Życie. Życie, które jesteś nieustającą, potworną agonią i płomiennymi urodzinami. Ten wielki, długi szok, wstręt i zachwyt, który stawał się moim grobem, krzyżem, nadzieją. Czyż wszelkie nadzieje bywają tylko złudzeniami i są daremne? Nie, nie, trwam dzięki nim i miłościom. O serce moje, które zmienne jesteś, tak różne jak moich kilka twarzy. Mam dla was czułość i nienawiść palącą jak ogień. O istoty ludzkie, mogę was znieść, lecz trudno mi czasami znieść wasze życie. O poezjo i sztuko, które ocalacie byt i nadajecie mu sens. Święta naiwności. Osiągnąłem pustkę, aby stawać się później po stokroć pełniejszym. O poezjo i sztuko, mój drogi okręcie, mój orle szalony, i ty, mój losie trwożliwy, przeklinany tylekroć nieubłagany. Floro, fauno, wszystkie zwierzęta, wzywam was oto. Otoczcie moje wiary, zwątpienia i wszelkie cmentarze boskim natchnieniem. Lecz może Stwórca... Dość, dość. Nie sięgam dziś nieba, by je obalać lub utrwalać.
Stałem się zbyt smutnym, o jakże okropnym dla siebie nawet, więc dość. Spokój i cisza opanowują ziemię, by potem, lecz dość. Zbyt wiele potu, rozpaczy, łez i krwi. Kazimierz Ratoń urodził się czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Sosnowcu. Uczył się w liceum ogólnokształcącym w Żywcu, potem w technikum materiałów wiążących w Opolu i technikum włókienniczym w Bielsku Białej. W latach sześćdziesiątych był związany z grupą Współczesność. Wiersze, prozy literackie, wszelkie tłumaczenia i recenzje publikował w pismach takich jak Kultura, Poezja, Kierunki, Za i Przeciw, W drodze, Literaturze i w Więzi. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku był laureatem Łódzkiej Wiosny Poetów, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym Polski Pen Club przyznał mu nagrodę imienia Roberta Gravesa. Przedstawię Państwu pokrótce sylwetkę Kazika, jakże mroczną i smutną. Całość przeplatana będzie wierszami jego autorstwa. Pewnego dnia Kazik przyniósł do redakcji kilka zeszytów szkolnych, sześćdziesięciokartkowych i jeden mały dosłówek. Położył je na biurku. Powiedział do redaktora coś w rodzaju: weź, zobacz, co tam jest. Niektóre miały przetarte grzbiety okładek, wystawały z nich luźne, postrzępione kartki. Redaktor wziął je do ręki, ważył przez chwilę, nie wiedząc, gdzie położyć. Wreszcie wsunął w sam róg szuflady.
I pomyślał, co z nimi zrobić. Parę razy wertował je. Na pierwszy rzut oka wydawały się nieczytelne. Pismo przechodziło niekiedy w falistą linię, której nie można się było dopatrzeć zarysu liter. Inne kartki były zapisane ołówkiem, inne mocno pokreślone lub postrzępione. Wymieszane były ze sobą drobne notatki jednozdaniowe i większe całości. Czasem litery były wielkimi bohomazami, na parę linijek wysokie, nieraz z drobnym maczkiem, którym zamalowano światło liter. Były karty z zaciekami, na których wilgoć rozpuściła atrament. Zeszyty te odpychały. Wydawały się notatnikiem tylko dla autora. Czasem pisane pismem zamaszystym, z wyciągniętymi ku górze i ku dołowi literami, zawiasami zdradzającymi pewność siebie. Innym razem pismo było drobne, szkolne, z wieloma przeróbkami. Były też kartki, gdzie litery wchodziły na siebie, były zaledwie markowane. Czy da się ten manuskrypt odczytać? Pomyślał, a jeśli tak, to czy warto? Choć zaufanie, jakim darzył Kazika, skłaniało go do wertowania rękopisów, nie wiedział jednak, od czego zacząć pracę. I przyznał, że mogłoby to jeszcze trwać lata, gdyby nie doping kolegów redakcyjnych. Pod ich wpływem, pomocą kilku bliskich osób rozpoczęło się to brnięcie przez słowa, linijki, stronice, całe zeszyty, setek sentencji, notatek, wierszy, które trzeba było odczytać. Następnie uporządkować według wydedukowanej zasady, przepisać kolektywnym wysiłkiem. Tym razem mniej więcej trzecią część zawartości zeszytów wyselekcjonowano. Część, która wydaje się najbardziej samodzielna i charakterystyczna dla Ratonia.
Pozostawili do indywidualnej oceny, czy powinien być podjęty trud wydawniczy zaprezentowania całego lub obszernego wyboru tej twórczości. W sentencjach, notatkach, wierszach zanotował dużo. Wyjrzał za jakiś horyzont doświadczenia, przekroczył potoczne rewiry codzienności. Przeżył coś, czego jeszcze nie przeżył żaden polski pisarz. Do końca życia nie przestał notować na tej drodze tego, co czuł, myślał, widział i słyszał. Wszystko w tych zeszytach wskazywało, że notowanie odbywało się bezpośrednio pomiędzy chwilą życia, życiem chwilą, myślą doświadczaną, a zapisem nie było przedziału. To często źle się dla tego pisania rozpiętego na dużej skali wartości. Ale te zapisy są bliższe prawdy, choć nie wyartykułowywane. Ból swój opowiadam, jak się bajki opowiada, z westchnieniem radosnym i z wiedzą radosną. Idę w nich za marzeniem, jak idzie za słońcem ten, komu wnętrzności spalił czarny ogień. Ból swój opowiadam, jak milczy mężczyzna, jak rodzi kobieta i jak płacze dziecko. Kiedy Kazio Ratoń idzie ulicą, to powietrze wokół płacze, powiedział kiedyś młody warszawski poeta, gdy opowiedziano mu o tych notatkach i że tak naprawdę nie wiadomo, co z nimi zrobić. Autor ich był może jedynym człowiekiem w Warszawie, który nie zamykał mieszkania na klucz. Mało tego, drzwi do jego pokoju miały wybitą szybę i każdy mógł zajrzeć tam i wejść, nawet ich nie otwierając. A działo się to w czasie, gdy ludzie wyprawiali coraz potężniejsze drzwi i zamki, grodzili palisady zwieńczone drutem kolczastym, hodowali złe psy, instalowali urządzenia elektroniczne, ale też nikt tam nie miał ochoty wchodzić, a tym bardziej nie miał czego ukraść, bo w dziupli tej nic nie było, ani jednego sprzętu. Legowisko w rogu składało się z kilku starych kapot ciśniętych w kącie. Zaszedł tu czasem kloszard podobny Ratoniowi. Każdy inny gość cofnął się zawczasu, odstraszony już nie ubóstwem, ale przeraźliwym wstydem tego miejsca. Stąd w ostatnich latach codziennie wyruszał Kazik w miasto, żeby zdobyć kilkadziesiąt złotych na chleb, zupę i na traktowane jako równie ważne papierosy, kieliszek wódki, piwo czy chociażby buteleczkę wody brzozowej. Kiedy ostatni raz widziałem matkę moją, płakała. Ja milczałem, twarz miałem bez wyrazu. Kiedy dziś widziałem matkę moją, płakałem. Ona milczała, twarz miała bez wyrazu. Kiedy jutro zobaczę matkę moją, będzie płakać. I ja, ja też będę płakał. Wiele osób wspomina jego lepsze czasy. Jako młody poeta zapowiadał się dobrze. Błyszczał w kole młodych, kiedy za swój debiutancki tomik pod tytułem Gdziekolwiek pójdę otrzymał nagrodę Gravesa.
Osiągnął wtedy apogeum. Miał pieniądze i wielu przyjaciół, którzy pomogli mu je błyskawicznie wydać. Jedni opowiadali później, że za ostatnie pięć tysięcy kupił sobie psa. Inni znów mówili, że został bezczelnie okradziony. Pisano o nim bardzo ciepłe recenzje. Pewnie wtedy uwierzył, że z poezji można wyżyć. Oto hymn radości przynoszę wam smutnym, bo nie chcę być dziś dla was cyniczny, okrutny, lecz chcę, by sonaty i fugi zabrzmiały, jak ptaki, co śpiewają dla swej własnej chwały, jak rycerze, gdy mężni nie zdejmują zbroi, jak dziewczyna młoda szczęśliwości roi. Później przyszła bieda, za nią nędza. Ale on już nie potrafił inaczej żyć. Zawarł małżeństwo z poezją i skazał się na wierność jej. Tracił coraz więcej punktów oparcia. Był przeraźliwie samotny. Gdy szedł ulicą, znajomi przechodzili na drugą stronę, bo nic nie mieli mu do powiedzenia i do zaoferowania. Bali się jego żebraniny, która nie tylko naruszała całość portfela, ale też poniżała, psuła dobre samopoczucie, rozmontowywała ułożony, optymistyczny obraz świata. Miało się wrażenie, że unikano go, ponieważ był uosobieniem zwichniętej kariery, która każdemu młodemu może się zdarzyć. Może nie aż w takiej doli, ale pośredniej postaci zdziwaczenia, porzucenia, zwyrodnienia. Ludzie bronią się mimochodem przed myślą o obeldze losu. Mieli jakby pretensję do Ratonia, że jest taki, że ich poniża, że w ogóle żyje. Powietrze płakało, gdy szedł. Ładnie powiedziane.
On wlókł się kulawy. W łachmanach, czasem nie poznawał znajomych. To był świat niedostępny dla ludzi ułożonych z ludźmi i z życiem. Jeden z jego kolegów opowiadał mi, że nieraz trafiał do miejsca pobytu Kazia po stróżce krwi płynącej z rany. To też i wiersze jego pozbywały się stopniowo nazw rzeczy. Zostawały przede wszystkim pojęcia ogólne i zasadnicze, takie jak pragnienie, rozpacz, zbrodnia, absurd, pamięć, historia, istnienie, samobójstwo, kłamstwo, dobro, słowo i wola. Zostawał dylemat. Jak dowlec się do końca? Istniał, ale go nie było. Żył w sposób niewyobrażalny, jak strach na wróble. Mówił i nikt go nie słuchał, nikt go nie brał pod uwagę. Żył zatem dla siebie, a dla innych już nie żył, nie liczył się. Nikt z nim nie wchodził w normalne stosunki, lecz każdy traktował go jak natrętną muchę. Ludzie dawno już wyparli z niego osobę, psychikę i sens. Usiłował jeszcze coś mówić. Był to często bełkot, ale czasami pojawiały się ważne wątki rozmowy. Otoczenie jednak traktowało wszystko jako bełkot. Czerpało może utajoną satysfakcję z tego, że Kazio bełkocze, a inni, inni mówili tak mądre kwestie. I słuchano i traktowano poważnie. Pozostawały mu wówczas zielone zeszyty, pisanie jako mówienie do wszystkich i do każdego z osobna. Przekonanie, że kiedyś ktoś po jego śmierci będzie z nim rozmawiał, że czysty głos zapisu wyfrunie ze śmietnika w przestrzeń literatury.
Serce moje i dusza, wiem, że zagubione, bo rzeczy wszelkie są nadto znużone, zbyt są liche, jałowe, by szukać w nich głębi. Więc po cóż tym, co z nędzy, męczyć się i gnębić, jeśli serce swe tylko można zbyt oziębić? Czy nie lepiej zwierzęta zwołać jakże żywe, na każdy ruch i dźwięk tak bardzo wrażliwe? Koniec części pierwszej.